No witam, z tej strony Tomasz. Dzisiaj będziemy wymieniać olej w samochodzie. Co prawda mógłbym podjechać do salonu Hondy, ponieważ mam to tam za darmo, ale nie chce mi się tam jechać, czekać, nim oni to zrobią. A i tak, i tak do kolegi dzisiaj jadę, to zrobię to u niego w garażu, a ma to wszystkie przyrządy. Skoczymy najpierw do sklepu AutoZone, gdzie kupię filtr, potem do Walmartu, żeby kupić olej i śmigamy do niego. Ok, zapraszam, hej. Ok, a więc jak widzimy, to jest ten sklep AutoZone. Tu reklamują jakieś. Można oszczędzić dolara, kupując tam świece. Tu jakieś tam brake parts do czyszczenia hamulców, jakieś tam spraye, coś tam cuda. 2 za 10 jakieś spraye do czyszczenia samochodu. O, tu jest olej 21,99, olej razem z filtrem. Co tam oni piszą? Castrol. Nie widzę tych napisów. Może i tutaj wszystko kupię w pakiecie. Ok, idziemy do środka. Ok, jesteśmy już w Fullerton na ulicy Placentia Avenue. I musimy ten jego garaż teraz odnaleźć. Ja za bardzo nie pamiętam, gdzie on ten garaż ma. Więc będziemy go tutaj szukać teraz. O, ludzie. Tu jakieś objazdy są porobione, widzę. O. Kurde, nie pamiętam, gdzie jest ta jego ulica. To stacja następna. O, wiem, że to jest za Madison. To gdzieś tutaj zaraz będzie. A kurde, przejechałem te garaże właśnie. Okej, to jest jego ulica. A jak teraz się do garażu dostać? A, chyba tutaj. Okej. A, to jest ten czy następny? Kurde, ja nie wiem. Aha. Tam jakieś koło ma jakiegoś motoru wystaje. To może być jego garaż. O kurde, tu nic nie widać. Ale masz Szczecin. O Jezus, jakie dziury. To będzie chyba jego z tym motorem.
Ta, biały motor to jest jego. Ta, to jest jego motor. Dojechaliśmy na miejsce zdarzenia. Jo, mechanik! <laughs>
Poszło.
Ok, to co skupiliśmy w tym sklepie AutoZone. Raz, dwa, pięć butelek oleju Castrol 0W30. To jest półsyntetyk. No i mam filtr Boscha. Tak on wygląda w środku. To jest coś takiego. No i za to wszystko zapłaciliśmy 36,71. Powinno być 51,94, ale była promocja 17,95, więc 36,71 za 5 buteleczek oleju plus filtr. No i teraz sobie sami to wymienimy. Ok, dzięki, hej. Ok, ciągamy już auto podnośnikiem. Taką podpórkę sobie teraz damy na wszelki wypadek. O, tu jest ta podpórka. W razie gdyby podnośnik nawalił, żeby auto nie spadło. Ok. Ok, olej już cieknie, zobaczcie. Brudny jest, jak widać. Tu jest jeszcze filtr, który potem wymienimy. Te niebieskie.
Poszło.
Ok, już filtr wymieniony, olej spuszczony i wlewamy teraz olej tego Castrola. Cztery takie buteleczki, 2 wlejemy. Wlejemy. Jak mówiłem, wlejemy takie 4,2 ma wejść do tej Hondy 4 cylindry. Pierwsza butelka jest. Wlejemy drugą, trzecią i czwartą. Ok, olej już wymieniony, dolany. Zobaczymy, jaki teraz poziom oleju jest.
No jak widzimy, jest na maksimum, wszystko jest ok. Więc misja się udana. Ok, dziękuję za uwagę, do zobaczenia, hej.